Cała nasza działalność ludowych zespołów sportowych, te kilkanaście tysięcy klubów, mniejszych, większych klubików, ma służyć i służy dobrze, zgodnie ze statutem tej organizacji i tego stowarzyszenia. I chcielibyśmy niewiele od władz również krajowych, po prostu uznania, że jest taki partner, że on środowiskowo nie jest skażony faktem, że to są wsie, małe miasteczka i małe środowiska. Nie, to jest wręcz odwrotnie, to jest zaleta. Oczywiście my jesteśmy otwarci na wielu innych partnerów, parafialne kluby sportowe, innych stowarzyszeń, ale nie odbierajcie nam tego, co jest dorobkiem i w tym chciałbym spuentować, sześćdziesięciu pięciu lat doświadczeń na polskiej, sportowej, rekreacyjnej, masowej rzeczywistości. Dzisiejsze Mistrzostwa Polski Zrzeszenia w kajakarstwie tu w Wolsztynie to po pewnym okresie Białego Boru kolejne miejsce na mapie Rzeczypospolitej, w którym chcemy po pierwsze dowartościować organizatorów, bo przecież wasze kluby związane z wodą i z kajakami mają swoje osiągnięcia. Kasia Fiałkowska-Weiss, wasza olimpijka z Seulu, jest najlepszym tego dowodem, tutaj wychowanica, choć potem w zachodniopomorskim Wałczu szlifowała swoją formę w Centralnym Ośrodku Sportu. No i to jest właśnie dowód na tu wyłowiono ten talent, tu go wstępnie oszlifowano, tam dorobiono, a szczytem każdego sportowca, jeśli chodzi o osiągnięcie, są oczywiście Igrzyska Olimpijskie. I tak powinno być.
Tak ważnym dla Zrzeszenia L Z S roku, w którym obchodzimy sześćdziesiątą piątą rocznicę swojego istnienia, do jedenastych otwartych mistrzostw w kajakach Łódź akces zgłosiło piętnaście klubów, ponad stu sześćdziesięciu pięciu zawodników. Także bardzo się cieszymy, że z roku na rok i liczba uczestników tych mistrzostw rośnie. Za to i przyjęcie tego zaproszenia tu do Wolsztyna bardzo, bardzo serdecznie dziękuję wszystkim działaczom, którzy zdecydowali się na udział w tych zawodach, no i oczywiście zawodniczkom i zawodnikom. Dziękuję bardzo.
Wolsztyn z kajakarstwa słynął od bardzo wielu lat, później był okres przerwy, ale kilka lat temu dzięki działaczom Wolsztyńskiego Klubu Kajakowego, którzy są wśród nas, klub został reaktywowany i bardzo prężnie się rozwija. Także myślę, że ta impreza to również no, wielka zasługa działaczy tego klubu, którzy tutaj przyczynili się do jej zorganizowania.
Sportowych wrażeń, koleżeńskich przyjaźni, zawodów bez kontuzji, w sportowej atmosferze, bez robocia komisji sędziowskiej, jeśli chodzi o odwołania. Wygrać mogą najlepsi, ale wszyscy tu dziś jesteście równie ważni i za ten udział chciałbym serdecznie tej stu sześćdziesiątce i piętnastu klubom serdecznie podziękować. jedenaste Mistrzostwa Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe otwarte w kajakarstwie juniorów i młodzików oraz ogólnopolskie regaty o Puchar Burmistrza, dzieci, o Puchar Burmistrza miasta Wolsztyn ogłaszam za otwarte.
Że osobną klasyfikację klasyfikacja Krajowego Zrzeszenia, medale.
Medalami i dekoracja odbędzie się zaraz po biegu na wysokości komisji sędziowskiej po prawej stronie mola.
trzynasty Kołosowska Maja Choszczno, czternasty.
Wolsztyn rozwija się w bardzo wielu dziedzinach i myślę, że jeżeli nawet mówimy o gospodarce, to turystyka i wszystko, co jest z nią związane, jest taką coraz bardziej odgrywającą ważną rolę dziedziną tej gospodarki. Wiele działań, które podejmujemy w ostatnich latach, mają sprawić, aby Wolsztyn również pod tym względem stał się atrakcyjny. Aby tak się stało, akweny, przy których Wolsztyn leży, a właściwie między którymi Wolsztyn leży, nie mogą być martwe. Ja się bardzo cieszę, że kilka lat temu został reaktywowany Wolsztyński Klub Kajakowy, który naprawdę przez te kilka lat wspina się na coraz wyższe szczeble triumfów odnoszonych przez szczególnie dzieci z naszego terenu. No i nie ukrywam, że wspólnie tutaj ze Zrzeszeniem Ludowych Zespołów Sportowych od dwóch lat czyniliśmy zabiegi, aby właśnie w dniu dzisiejszym odbyły się ogólnopolskie mistrzostwa w kajakarstwie dzieci. Jest to, myślę, impreza, która wspaniale promuje Wolsztyn, a przede wszystkim te walory turystyczne, o których mówiliśmy. Zainwestowaliśmy w infrastrukturę nad jeziorem, która jest nie tylko wykorzystywana dla spacerujących mieszkańców, turystów, dzieci, bo mamy tutaj niedaleko plac zabaw, ale ta infrastruktura została również przewidziana i tak pomyślana, aby można było organizować takie imprezy jak dzisiejsza. Goście, którzy przyjechali tutaj z całej Polski, podkreślają, że te warunki techniczne, które udało się tutaj stworzyć, nadają się idealnie do organizacji różnych imprez, również takie jak dzisiejsza. Tutaj wspomniałem, że prężnie rozwija się klub kajakowy, który organizuje wiele zawodów, imprez o różnym zasięgu, o różnym charakterze i między innymi do organizacji takich zawodów potrzebne są specjalne pomosty pływające. Nie ukrywam, że przy okazji organizacji tej imprezy udało nam się zakupić takie pomosty z pięćdziesięcioprocentowym dofinansowaniem ze środków Urzędu Marszałkowskiego w Poznaniu i te pomosty już tutaj na trwałe w Wolsztynie zostaną i myślę, że będą wykorzystywane przy różnych tego typu imprezach.
Między numerem dwa i numerem sześć Paweł Rzepczyński, Dominik Radziewicz.
Sport jest potrzebny młodzieży i uważam, że nasze, nasz klub tutaj wolsztyński i Tomek Głażewski, który mnie również wychował, robi naprawdę super dobrą, że tak powiem, tak normalnie, po prostu dobrą robotę. Jest bardzo dobrym szkoleniowcem, jest bardzo dobrym trenerem, ma autorytet wśród młodzieży. Mam tutaj kilka faworytek, kajakarek od nas z klubu. Mamy tutaj dobrego, dobrego kajakarza niepełnosprawnego, mamy kilku lepszych, dobrych też kajakarzy, którzy są w, szko- w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Wałczu. I super pomysł, tylko kochani rodzice, to od Was zależy, żeby to dziecko poszło na trening, żeby powiedzieć mu stop, tak, zamknij komputer, przyjdziesz, będziesz dalej. Wszystko jest dla ludzi, ten sport też jest dla ludzi, więc wypychajmy te nasze dzieci w ten sport.
Drugie miejsce to numer sześć, Irmina Szymczak, Klub Sportowy.
Trzymam przepiękne wiosło damskie dwa siedemnaście, otrzymane tutaj od pana prezesa, od fundacji, e, dla naszego klubu.
Kluszów. Drugie miejsce również Osada z Człuchowa Kaczmarek Paweł Mandziak Michał. Miejsce trzecie Wolańczyk Bartosz Pawłowski Kongowskiej Anny.
Parę lat temu, jak jeszcze byłem wiceprezesem Polskiego Związku Kajakowego, powołałem fundację, to była Polska, Poznańska Fundacja Kajakowa, która dwa lata temu została przekształcona w Polską Fundację Kajakową. Polska Fundacja ma za zadanie wspieranie Polskiego Związku Kajakowego, ale również wspieramy kluby. Ja jestem tylko założycielem, natomiast zarząd jest złożony, zarówno zarząd, jak i Rada Fundacji są, jest złożona z działających w biznesie przede wszystkim ludzi, ale również członków zarządu Polskiego Związku. Ma to na celu wspieranie jak gdyby w najszerszym obszarze, no i również zbieranie pieniędzy. Z tych pieniędzy, które zbieramy, przeznaczamy dosyć dużą część na kluby i to jest między innymi jeden z elementów tej, tego wspierania, wiosło kajakowe, które zostało e, dzisiaj przekazane. Z tego co wiem, klubie jest najbardziej w tej chwili potrzebny trenażer i mam nadzieję, że zarząd fundacji przychyli się pozytywnie do wniosku klubu i przekaże również w najbliższym czasie trenażer do, dla młodych zawodników, którzy będą mogli również zimą ćwiczyć wiosłowanie, nie tylko na wodzie, jak jest lato i piękna pogoda.
Nastąpił start do wyścigu numer osiemnaście P jeden pięćset metrów chłopców. Tak startują na torze pierwszym Orliński Kacper, Wiktoria Sztum. Tor drugi Mosiewicz Bartosz, Wiktoria Sztum. Tor trzeci Twardowski Igor w kategorii chłopców P jeden.
Myślę, że to jest bardzo ładne miejsce. Sam byłem zaskoczony, że w centrum miasta można rozgrywać zawody. Mamy podobny położony powiedzmy w centrum prawie miasta tor na Malcie, ale takie tory właśnie jak tutaj, jak organizacja, gdzie jest grono jak gdyby takich zapaleńców, którzy chcą to organizować, jest czasami jest to bardziej ciekawe niż duży tor, gdzie jest, wszystko się gubi. Natomiast tu jest taka atmosfera domowa. Myślę, że wszyscy, którzy chodzą dookoła jeziora i przychodzą tutaj również na metę, są za, zadowoleni z tego, że coś się dzieje innego. Nie tylko, że tutaj ktoś trenuje, ale również ścigają się, odbierają zawodnicy medale. No i przede wszystkim jest piękna pogoda, która sprzyja po prostu kajakarstwu, a promocja kajakarstwa jest bardzo istotna nie tylko powiedzmy w telewizji, ale również w takich miasteczkach jak Wolsztyn, bo myślę, że Wolsztyn to jest trochę historii polskich kajaków i mam nadzieję, że ta historia będzie dalej się dobrze rozwijała.
Drugie miejsce zawodniczka z Formy L Z S Żochot Natalia. Trzecie miejsce zawodniczka z Formy L Z S Czerwińska Agnieszka. Wymienione zawodniczki czy zawodnicy prosimy o podpłynięcie do pomostu z numerem
Wielkopolska w sensie dofinansowania dofinansuje systemowo, czyli między innymi bardzo mocno finansujemy ludowe zespoły sportowe jako organizacja, która jest fantastyczna w układzie systemu sportu i wykonuje bardzo dużą ilość imprez. Ona jest bezpośrednio dofinansowana w całości. Wolsztyn jest pomagany jako bardzo ważne miejsce dla sportu w Wielkopolsce. W ostatnim czasie Wolsztyn bardzo mocno punktuje w systemie sportu młodzieżowego. Składają się na to oczywiście nie tylko władze regionu, miasta Wolsztyna, ale również, które też fantastycznie dofinansowują sport w tym regionie, ale przede wszystkim ludzie, którzy się tym zajmują. I tutaj jestem mile zaskoczony, bo Wolsztyn zaczyna konkurować nie tylko z innymi miejscowościami w, w sportach wodnych, ale Poznań też się musi zastanowić, mimo że ma najpiękniejszy ośrodek, może przesadziłem najpiękniejszy, ale jeden z najpiękniejszych na świecie.
Startował poza konkurencją, a teraz kończy bieg zawodnik z numerem pięć, Zieliński Kamil, K K. Trzecie miejsce Twardowski Artur z L S X Prosimy o podpłynięcie do
Przed chwilą rzeczywiście zakończyły się jedenaste otwarte, pierwszy raz w tej formule, Mistrzostwa Polski Krajowego Zrzeszenia L Z S w kajakarstwie młodzików i juniorów. Sportowo ważna impreza, dlatego że ona trzy tygodnie odbywa się przed Ogólnopolską Olimpiadą Młodzieży. Stąd wielu klubów potraktowało tutaj start bardzo w kategoriach czysto sportowych i o to nam też chodziło. Łącznie piętnaście klubów z pięciu województw, no i blisko stu osiemdziesięciu zawodniczek i zawodników. To jest mniej więcej pięćdziesiąt procent więcej niż było na poprzednich dziesięciu mistrzostwach, które organizowane były w Białym Borze. W Wolsztynie żeśmy starali się o pozyskanie tej imprezy po pozytywnej opinii Urzędu Marszałkowskiego, który zdecydował się dofinansować pomoc, którego byśmy tutaj w Wolsztynie nie mieli przy współudziale oczywiście środków pana burmistrza i zaangażowaniu M K S Zryw Wolsztyn. Jak e, wspominają uczestnicy, i mówię już wspominają, bo wyjeżdżają, impreza w harmonogramie czasowym nam się zmieściła, organizacyjnie, bez żadnych wpadek, przynajmniej nic mi o takich nie wiadomo. Sędziowie na wysokości zadania, w związku z powyższym możemy jako wolsztynianie być dumni i zadowoleni, że to odbyło się w Wolsztynie. A taką jedną nową rzeczą, którą tutaj godzi się podkreślić, to to, że te zawody były transmitowane w systemie online z kamer wolsztyńskich i w szczytowym okresie czasu siedemset osiemdziesięciu internautów oglądało z całej Polski te nasze zmagania, co też o czym świadczy. W klasyfikacji klubowej gospodarz, czyli Zryw Wolsztyn, zajął pierwsze miejsce, ale jest to już jak gdyby przywilej trochę gospodarza, dlatego że wystawia trochę liczniejszą ekipę, ale było kilka pierwszych miejsc, co na pewno cieszy. Zresztą Państwo doskonale wiecie, że mamy kilka zawodniczek przede wszystkim zdolnych, które no, mają określony dorobek sportowy i go dzisiaj tutaj po prostu pokazały. Klasyfikacja klubowa Mistrzostw Krajowego Zrzeszenia L Z S. Pierwsze miejsce sto szesnaście punktów U M K S Zryw Wolsztyn. Miejsce drugie dziewięćdziesiąt osiem punktów M K S Polster Człuchów. I miejsce trzecie L K K Ster Malczyce pięćdziesiąt cztery punkty.
Oprócz bardzo wielu zalet, które towarzyszyły tej imprezie, od pogody poczynając, na wyjątkowo, powiedziałbym wzorowo poznańskiej dokładności wynikającej z harmonogramu i wielkim poczuciu bezpieczeństwa tu przeprowadzonej imprezy, miała jedną wadę. Niestety się już skończyła. I pozwolę sobie przed tu waszą kamerą, ale przede wszystkim społecznością wolsztyńską i wielkopolską, koledze Krzysztofowi bardzo serdecznie podziękować, bo się to on tutaj razem z kolegami ze Zrywu naprawdę napracował nad tym, żeby Wielkopolska była number one. Tego pan serdecznie gratuluję.
Ale muszę Państwu powiedzieć, przepraszam, że układanie toru i prawidłowość ułożenia toru była nawet z powietrza w dniu wczorajszym przez kolegę przewodniczącego sprawdzana.
Tak, mia, mia, miałem okazję dzięki lotowi z wicemistrzem świata, tak?
Tak jest, z panem Orwatem.
E, w, w, to jest paralotnia chyba, tak?
Moto, moto.
Moto, moto, lotnia, obejrzeć to z góry, więc chcę powiedzieć i wolsztynianom, i panu, panie redaktorze, że Wolsztyn wygląda równie pięknie z góry, jak i z dołu. A swoją drogą jeszcze raz serdecznie gratuluję wzorowej organizacji i cieszę się, że decyzja o powierzeniu tej organizacji tych Mistrzostw Polski Zrzeszenia była bardzo trafiona. Dziękuję serdecznie jeszcze raz.